Kilka dni temu Fitloversi wrzucali takie niepokojące storki do siebie, że tam jest jakiś, wydawało się, że jest jakiś turbo problem w ich związku, że chyba zerwali, że się po sądach zaczęli targać i tak dalej. No i że to są Fitloversi, no to na live'ie mówiłem, że no jest podejrzenie, że to może być akcja promocyjna jakaś, że to pod publikę po prostu dla zasięgów. No ale powiedziałem, że nie, no chyba nie są do czegoś takiego zdolni, że to by było no mega lipa, nie? Takie granie na uczuciach ich widzów i tak dalej. No ale kurwa, niestety to była promocja. Szkoda kurwa szczępić ryja.
Moi drodzy, znajdujemy się właśnie pod Sądem Okręgowym w Warszawie, gdzie przed chwilą udało mi się wygrać sprawę karną o pomówienie. Pomówienie dotyczyło tego, że Pamela Stefanowicz, znana również jako Pamela FITLOVERS, pomówiła mnie, że nie dam rady zrobić serialu w miesiąc. Serialu ze ślubu, serialu, który opowiada o naszej miłości i przygotowaniach do ślubu. Powiedziała, że jest to niemożliwe, mi udało się to wykonać i wygrałem dzięki temu sprawę w sądzie. Pamela, czekam na twoje wyjaśnienia i mam nadzieję, że wykażesz skruchę i mogę liczyć na jakieś przeprosiny.
Wymyślili, że zrobią vlogi, ale w pay-per-view. I żeby to sprzedać, no to udawali chyba, że się rozstają. Dziwna akcja promocyjna, ślub, o którym mówił, mówiła cała Polska. Mnie chyba wtedy nie było w internecie. No ale tutaj y, wrzucam na storkę, bo widzę, że chyba mają ciężką jakąś sytuację, więc warto wesprzeć.